Co robisz? Sprzątasz auto z tatą?
A.
Tak, rozrabiasz tacie tutaj, tak?
No, jeszcze jak.
Disgusting.
Tam pilnuj, żeby nie powciskał. Właśnie tego, żeby nie dotykał, proszę. Tu nie. Tego nie. Prosiłem. Tata, bo powciska.
No to ja tutaj tylko z tej strony mogę przypilnować, z tamtej ty. To zostaw, później sobie, to, sobie tatuś to włoży. Ale to nie jest autko, żeby tym jeździć, wiesz? Daj to tatusiowi, proszę.
Dziękuję.
Co on tutaj na nogach stoi? Proszę to zostawić. Nie.
Oliwerku, prosimy, nie.
Tego nie wolno. Tylko nie urwij tacie. Nie, tamtego proszę nie.
Disgusting. Uh-oh.
Masz ściereczkę, trzymaj. I powycieraj tu kurze. Ach! Super. Dziękuję. A jeszcze na drzwiach powycieraj.
Tu powycieraj, tu.
Dziękuję. Ale tu nie wolno. Tego nie. Proszę tego nie ruszać.
Mhm.
Coś się stało, jak zrobiłem, tak?
Weź od taty ściereczkę i tu jeszcze powycieraj.
Proszę, tu masz ściereczkę.
I tu powycieraj. Tu! No, gdzie jeszcze powycierasz? Tam jeszcze powycierasz? Tu, jeszcze tam. Tam, tam jeszcze powycieraj. Aha. Pięknie. To nie. Aha, zostaw to. Weź powycieraj tacie tam. Kurze. Kto tam jeździ na rower, na samochodziku? Ruri tam jeździ, tak?
Ale pięknie wycierasz, no.
Dziękuję.
Tati, kuko. Tati, kuko.
Taty kółko.
To kółko się nazywa kierownica.
Tacio.
To, no tatusiowi to daj. Ja tego nie potrzebuję. Tatuś to potrzebuje.
Daj, tata, ty.
Dziękuję.
Tata, pi.
Nie, teraz nie będziemy trąbić.
Daj, tata.
Hmm?
Co to było? Powiedz mamie, co to było?
Tata, pi.
Kto zrobił pip?
Tata, pi.
Tata zrobił pip. Pip, pip.
A, a.
Ach, a, pip.
Loli.
Ruri? Gdzie jest Ruri?
Tutaj.
Tam był Ruri, tak.
Tata, pi. Tata, pi.
Tata pip? Już na, na razie nie.
Ta.
Później.
Loli.
Ruri. Proszę tam zostawić pokrętełka. Proszę je zostawić i nie ruszać. No, zobacz, kto tam jedzie. Gdzie jest Ruri?
Tutaj. Loli, idę.
Idzie Ruri? Ruri chyba w jakimś samochodziku jeździ, wiesz? Weź ściereczkę i powycieraj jeszcze. Słyszysz? Co ty tam robisz? Co ty tam broisz?
Tata, pip.
Na razie nie będziemy robić.
Dziękuję za uwagę.